Oj, oj, oj. Ale mnie wczorajszy dzień przytyrał, ale moi dziadkowie tu są i po prostu jestem im tak wdzięczna. Mogę się, mogę się wyspać, wykąpać. Zbieram się i jadę do mojego ulubionego outletu w Warszawie z meblami. E, tam są pojedyncze sztuki, ale są naprawdę cudowne. Ja w tym outlecie kupiłam tyle mebli, że całe biuro um, nasze wyposażyłam, a teraz muszę jechać znowu, bo będziemy mieć drugie biuro, dwa biura. I to będzie dużo, dużo, dużo większe, bo rośniemy, nie mieścimy się już. Będziemy dzielić zespół na dwa. I no i nawiązując teraz do pracy, dostaję bardzo dużo wiadomości od Was, że y, chciałybyście pracować w naszej firmie. Często piszą do mnie właśnie mamuśki, które chciałyby zmienić swoje życie. I mam do Was, mam dla Was propozycję, ale musi być to osoba w Warszawie, e, która chce się nauczyć pracy przy social mediach, przy montowaniu, przy filmikach, przy rolkach. Um, ogólnie taka osoba, która chce wejść w świat um, marketingu, ale nie będziecie pracować ze mną, tylko będziecie pracować z y, Oliwką, która u nas jest w firmie wybitna. Naprawdę obiecuję Wam, że przy niej nauczycie się bardzo dużo. Ona jest y, mega... Jezus, i ona teraz, teraz słucha. Ona teraz to słucha i myśli sobie, Matko Boska, ale miło. A my do siebie nie jesteśmy w ogóle miłe. <laughs> Nie no, my się tak y, przekomarzamy, ale Oliwka, wyłącz teraz Instagram. Także tak, Oliwka jest bardzo pracowitą osobą, jest bardzo młodą i bardzo mnie zaskoczyła, gdy przyszła do nas. Po prostu wywróciła firmę do góry nogami. Konkretna, ale też chcę Wam powiedzieć, jestem od niej no, troszkę starsza, a też ja się od niej dużo uczę i Na pewno osoba, która będzie z nią pracować, dużo wyniesie i też widzę, jak ona w naszej firmie się rozwija i po prostu to, w jakim tempie u nas rzeczy się dzieją, po prostu zmuszają człowieka do rozwoju i tego się nie uniknie. I szukamy dla niej asystentki, która będzie pracować z nią i na przykład Oliwka bardzo dużo nagrywa u nas materiałów. My mamy profesjonalny sprzęt, ale dużo czasu traci na tym, że musi obejrzeć każdy filmik, a wiecie, na, na każdym filmiku na przykład, nie wiem, się zająkniemy albo e, nie tak, nie tak coś powiemy, więc mm, trzeba przejrzeć te materiały, zostawić jej czyste. E, trzeba zrobić dla niej research. Teraz otwieramy lokal, więc już mamy tyle w ogóle pracy i ja po prostu widzę, jak ona się przepala i potrzebujemy osoby, która chce się nauczyć pod cudownymi skrzydłami jak działać w social mediach, ale nie osoba, która nie ma w ogóle doświadczenia, więc please, um, potrzebujemy osoby, która cokolwiek kuma. Kuma rolki, kuma y, Instagram, kuma TikToka, newslettery, więc jeżeli chcecie się doszkolić i także jeżeli in-, interesuje Was, już tak się zamknęłam, influencer marketing, yy, powtarzam, nie będziecie pracować ze mną, tylko z Oliwią i będziemy mieć dwa biura, więc yy, będzie, zespół będzie rozdzielony, więc ja to też mówię dlatego, bo miałyśmy dziwne sytuacje i niektóre jakieś niefajne osoby chciały pracować, no ale yy, możecie napisać, wysłać na przykład swoje C V albo swoje doświadczenie yy, na nasz Instagram Sandra's Fit i napiszcie kilka zdań o sobie. Potrzebujemy osoby w Warszawie i osoba, która chce się uczyć pod fajnymi skrzydłami. Także yy, ja też przez mówienie tutaj na Instagramie znalazłam cały mój zespół, więc to jest taki fun fact. I mam niesamowity zespół, więc wierzę w moc Instagrama.